Cześć, hej, witajcie.
Dzień dobry, hej.
Obiecywaliśmy, że nagramy drugą część z naszych zakupów z NeoGarage.
Trochę nam się zeszło, no. Mieliśmy jakieś inne rzeczy, którymi się zajęliśmy, więc
Tak. Mieliśmy jeden weekend,
mały, mały wyjazd jakiś nam się trafił, więc
nie mieliśmy za bardzo czasu.
zgodnie z obietnicą ogrywamy teraz to, co kupiliśmy. Zaraz Wam pokażemy wszystko dokładnie, co kupiliśmy. Ale jest jeszcze jeden temat. Zanim przejdziemy do zakupów z NeoGarage, ja mam jeszcze jeden temat dla Ciebie.
Okej.
Paczucha mała.
Znowu coś beze mnie wiedzy?
Co zrobić? No, czasem i tak trzeba.
No tak.
Już? Dawać paczkę?
No.
Czy nie? Czy nie dawać?
No dawaj, no.
Dawać?
No. U dwie paczuszki!
Dwie paczuszki. To są paczuszki. Nie moje, tylko twoje.
A? Ha?
Niedawno Przemek miał imieniny, tak? Parę dni temu miałeś imieniny.
No to prawda.
Ale to nie są prezenty ode mnie.
Aha. Czy od kogo?
Od kogo to mogą być prezenty? Bo nie ode mnie. Kto ci kiedyś obiecał, że w komentarzach, że coś może dostaniesz?
Krasnal.
Krasnal Diecast. To są od Krasnala Wojtka paczki dla Przemka.
O!
Swoją drogą bardzo polecamy Krasnala, kanał. To jest mistrz luzaków. Tak naprawdę jest absolutnie no, rewelacyjny, jeżeli chodzi o opisy wszelkiego rodzaju luzaczków i bardzo go za to lubimy. Tak, oglądamy wszelkie jego filmiki z luzaczkami.
Mm, tak. Na bieżąco.
Bardzo duża wiedza, bardzo dużo modeli, bardzo dużo uwalnianych modeli, praktycznie wszystkie.
Wszystkie.
Więc za to go szanujemy, bardzo pozdrawiamy i za to bardzo dziękujemy. Znaczy w sumie to nie ja będę dziękował, bo to nie moje.
Dziękuję.
Także na twoje ręce to jest prezent dla ciebie od Krasnala Wojtka na imieninki.
Dziękuję.
Proszę bardzo, jedno i drugie.
A teraz to, co przemasy lubią najbardziej. Openingi. No tak.
Co tam masz?
Delta Mini GT. No mówiłem na filmiku, że chciałem.
Orzesz ty. Mówiłeś. No, Krasnal zrobił ci taką niespodziankę, że marzenie ci spełnił.
No.
To jest pierwsze mini GT, czy mini GT, jak zwał, tak zwał.
Pierwsze nasze Mini GT.
Pierwsze, jakie jest w twojej kolekcji, no w naszej kolekcji.
Wow.
Przepiękne. Wow.
Super. Dziękuję bardzo.
No chyba rozwalił system, co?
No.
Dobra, nie liczy się opakowanie, tylko się liczy modelik, tak?
Okej.
Po to to zbieramy. No to my się zarajaliśmy.
Czyli po krasnalowemu.
Tak.
Modele, uwalnianie.
Jakie fajne w dotyku.
Co w dotyku?
No pudełeczko.
Co, pudełko? Pokaż. No taki luksus taki.
Luksusowe.
No.
No. Dobra.
No będzie coś z tego dzisiaj?
No nie wiem właśnie.
Wow. Ale piękna, naprawdę szczegóły, luks.
To się nazywa szczegóły.
Mhm.
Wow. No.
Piękna. No i legenda, no rajdowa legenda.
No. Ile to było mistrzostw tytułów? 6?
6 chyba, 6 czy 5?
6.
Chyba 6. No jak?
No to mnie rozwaliło, nie? To mnie rozwaliło.
Okej.
O, najlepsze, moje ulubione barwy Martini w Delcie.
No to się nazywa prezent.
No.
No. Nawet ojciec ci takich prezentów nie robi, no.
No to.
No co zrobić, no. Dobra, jedziemy z drugim. Nie przedłużajmy.
Tak jest. Sekundkę muszę zapakować, żeby się tu nie porozbijało.
Przepraszam. No tak, bo teraz to już będzie oczko w głowie.
No. Tak, to jest oczko w głowie.
No.
Chłopie, coś ty zrobił.
Dziękuję bardzo. Poszło, nie ma prezentu. Już go zutylizowałeś?
Stratos Mini GT. <laughs>
I jakie barwy jeszcze, no, absolutnie kultowe włoskie barwy.
Wow. Wyjmujemy. Wow. Wow. No wow. Piękne barwy.
No klasyczne, rajdowe włoskie. Alitalia bodajże to się chyba, tak? To...
Tak, to jest Alitalia. No.
No odbiera głos, no. Odbiera po prostu mowę tak naprawdę.
Dziękuję bardzo jeszcze raz, bo to mnie rozwaliło.
Zadowolony?
Bardzo.
Zadowolony.
Oh.
Jeszcze raz dziękujemy Krasnalowi za takie cudowne prezenty dla Przemka.
Dziękujemy.
No jak widziałeś, mega, mega chłopak był <laughs> zaskoczony, rozwalony, rozwaliło system, co?
Oj tak. No.
No, także udało się. Bardzo dziękujemy Krasnal jeszcze raz. I jeszcze raz polecamy kanał Krasnal Diecast. Jeżeli interesujecie się luzakami, modelami, bardzo, bardzo polecamy kanał Krasnala. Jeszcze raz dzięki, na razie. Wracamy do tematu naszych zakupów z NeoGarage.
Chyba jesteśmy zadowoleni z tych zakupów.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Co? Jesteś zadowolony z tego?
Ja jestem bardzo zadowolony.
Tak naprawdę wszystko, praktycznie mamy to, co planowaliśmy.
Wyszło dużo, dużo wyszło. Tak.
No i ja generalnie niewiele kupiłem. Kupiłem tylko to, co planowałem. Wreszcie dokończyłem set Volkswagena, który kiedyś Wam pokazywaliśmy. Po kolei. Najpierw moje strzały. Set Volkswagena, którego no, zbieramy od jakiegoś czasu.
No to prawda.
I tu jest 8 sztuk, one są dostępne tylko w Stanach.
Już nie są.
No już nie są, no były dostępne w Stanach, powiedzmy w Walmarcie. Brakowało nam dokładnie tego do całego setu i Scirocco.
Plus Scirocco.
Fajnego Scirocco.
Ono jest według mnie najładniejsze w tym samym secie. Ja ogólnie lubię Scirocco, to też może to powodować, ale
No też.
fajne ma barwy ogólnie. Ten spoiler jest za duży według mnie tylko.
No bo to jest taka ta kapowka, wyścigówka, czyli tak jak się ścigały w serii po prostu wyścigowej takiej Scirocco.
Ta wyścigówka, tak.
I one miały takie skrzydła po prostu większe. Mamy kompletny już set, czyli dokładnie wszystkie te, które tutaj są.
Wreszcie. Jak patrzyliśmy na Vinted, czy tam na OLX-ie, nieważne, jak ktoś wystawił cały set, to było chyba po 900.
Były nawet po 800 chyba 90 zł.
Mhm.
W tej chwili jeden wisi chyba po 500 zł mniej więcej, 490. Nieważne, no. Z reguły jak są pojedynczo te fajniejsze takie egzemplarze typu Scirocco, Golf 2, Caddy, to one chodzą tak po 90-100 zł mniej więcej.
No ta Golf 2 jest najdroższy chyba z tego setu.
Chyba tak, chyba on jest najbardziej poszukiwany. Dobra, dosyć z tym.
Mówiłem na początku, że czaiłem się na Golfa 5. Chciałem bardzo ten model, bo wszystkie kolory mi się podobały ogólnie, tak naprawdę.
No one nie są za częste, one dosyć rzadko się zdarzają, raczej piątek dużo nie ma. Ten jest lekko zmemłany, jeżeli chodzi o blister.
Troszkę.
On jest w ogóle trochę taki koślawy, on trochę wygląda jak był w Volkswagenie coś takiego jak W12. To jest taka wersja zbudowana przez Volkswagena dla fanów na zlot Wörthersee, na zlot GTI Treffen. I oni zbudowali taki jeden egzemplarz, on stoi w Autostadt w Wolfsburgu w tej chwili w muzeum.
Mhm.
To widziałem go na żywo. On miał silnik centralnie umieszczony, silnik Bentleya W12. I on wygląda dokładnie tak, więc tu on jest podpisany jako GTI. Tak naprawdę to powinno być właśnie W12 chyba. No ale fajny, no biały, czarna maska. Fajny zakup.
Bardzo fajne.
Jedziemy dalej.
Teraz coś dla fanów BMW. Poprzednia M2.
A tobie od razu chyba wpadła w oko, bo od razu już się za nią złapałeś.
Tak. Tak, no.
Jak ja oglądałem Volkswageny chyba wtedy, to ty od razu tą M2 złapałeś i już ci wpadła w oko.
No bo tak była z góry, cała karta.
Ładna, czerwona, ładna. Okej.
Felgi mi się tak średnio podobają.
Okay. Ale ogólnie jako model jest ok.
Tak.
I za nią chyba chcieli chłopaki 70 zł chyba, więc no one trzymają wartość.
70 zł.
Czy to dużo, czy niedużo?
BMW, umówmy się.
No wiadomo, na targach no nie są najlepsze ceny, umówmy się, to tam się okazji nie trafi z reguły, chyba że faktycznie bierzemy parę sztuk, można coś ponegocjować, tak my zawsze jakoś tam staramy się trochę cenę zbić, zawsze staramy się złapać kilka egzemplarzy od najlepiej jednego wystawcy, żeby móc coś pogadać po prostu, tak, o cenach.
Mhm. Tak. Teraz ostatni zakup modelikowy. Mój. Ferrari FF.
FF. Coś tak naprawdę dla nas dosyć szczególny model, bo my jeździliśmy w Maranello, jeździliśmy Lusso. Lusso to jest następca, powiedzmy, FF, ale bardzo podobny.
Mhm.
Tak naprawdę to można powiedzieć, że to taki trochę lifting. I dlatego też chcieliśmy mieć FF w kolekcji.
Tak. Bardzo.
Polowaliśmy na F50 żółte, którego nam brakuje, które też oglądaliśmy w muzeum.
Było, ale podwójna cena.
Było, ale no, trochę wysoko sobie tam życzyli, bo jak byliśmy w Łodzi, ktoś chciał za nie 80 zł, jeden z wystawców, a teraz 150, więc stwierdziliśmy, że to trochę za dużo, to odpuścimy sobie, poszukamy jednak ceny takiej powiedzmy w granicach no, do stówki, tak, poniżej stówki, więc sobie odpuściliśmy na razie FF, ale, przepraszam, F50, ale wpadło FF, więc też coś, co chcieliśmy, chyba nietypowy kolor generalnie, srebrny kolor, nie wiem, trudno powiedzieć.
A tutaj 150. Prawie dwa razy. Mhm. Tak. Tak. Ale nawet ładny mi się podoba. I od razu mówię, że to jest mój ulubiony zakup z targów.
Tak, to FF?
Tak, to FF. Mi się bardzo podoba.
No ładny, on jest faktycznie fajny. Z modeli praktycznie to tyle.
Tak, to tyle.
Jeżeli chodzi o jakieś gadżety, bo też kupiliśmy trochę sobie gadżetów.
O zakupy.
Kupiliśmy takie, ty kupiłeś w sumie dwa takie stojaczki drewniane.
Tak.
Było takie jedno stoisko, gdzie były takie stojaczki na luzaki drewniane w różnych kolorach, różnie, wykończone różnym drewnem.
Po pierwsze, kosztowały 10 zł.
Tak, podychę. Mhm.
Takie ocenka 7 na 10, bo troszkę mi się rozwaliło, ale
No ale złożyłeś, dobra, no okej, no już nie przesadzajmy.
ale złożyłem, dobra.
Na tyle, co sobie obejrzałem, to trochę chybotliwe. Inaczej, no kupiłbyś to drugi raz, czy nie?
Tak. Za dychę tak.
Kupiłbyś to jeszcze? A za dychę okej, no to faktycznie, no to cena jest uczciwa. Jeżeli nie stawiamy tego na jakimś stoliku czy szafce, co może się bujać, no to okej, tak?
Tak.
Jeżeli nie trącamy tego ciągle, okej, w porządku.
Zdecydowanie.
Co jeszcze? Temat bardzo ważny dla nas.
Tak.
Lambo jest nasze, ale podpisik od Irokeza, którego serdecznie pozdrawiamy jeszcze raz. Bardzo Ci dziękujemy za podpis. Dla nas bardzo ważna sprawa, tak, że mamy.
Tak.
Idzie do schowania, do kolekcji,
Na półkę.
na półkę, na taką fajną pamiątkę, tak?
Tak.
Okej. Więc jeszcze raz bardzo pozdrawiamy, bardzo dziękujemy. Było bardzo miło spotkać się wreszcie na żywo i zbić pionę. Myślę, że nieraz się jeszcze zobaczymy i nieraz tam słowo sobie jakoś zamienimy.
Tak.
Z innych gadżetów gablotki
Tak. Znowu kupiliśmy gablotki. Kupiliśmy je ostatnio w Łodzi i tak, sprawdziły się.
sprawdziły się. Sprawdziły się. To Wam zresztą pokazywaliśmy, jak one wyglądają z modelami.
Tak.
Bardzo fajne, bardzo uczciwe gablotki. 55 zł kosztuje taki pięciopak, tak, taka paczuszka.
Jeden pięciopak.
Bardzo fajne, fajne jakościowo, nic nie popękane, nie porysowane. To są gablotki kupione na stoisku minigarage.pl. Mają też stronę, więc spokojnie na stronie można coś takiego kupować. To polecamy, to jest fajna rzecz. I
Następnie też z sklepu Mini Garage kupiliśmy
koła. Trochę koła do customików, to zaraz je Wam powiedzmy ogramy takie coś w stylu bardziej skręcanych takich kół, tak jak ja lubię w prawdziwym życiu.
koła.
Skręcane dwu-, trzyczęściowe powiedzmy felgi, szerokie, trochę stęsik. I jedne takie, które przypominają trochę borbety, które ja pamiętam jeszcze z młodości, że często się zakładało borbety na jakieś różnego rodzaju projekty, powiedzmy wczesne. Pewnie niedługo to założymy, zobaczymy jeszcze do czego. No, mi to siedzi ewidentnie do jakiegoś Niemca, czyli szczególnie te ewidentnie do jakiegoś Merola, to myślę, że będzie...
Do Porsche.
Nie, może do Porsche, może nie.
Tak, do Porsche.
Albo do Porsche, albo zobaczymy. Albo no ja to widzę ewidentnie na E39 z tej nowej serii Silverów z BMX, z tej serii BMX. Myślę, że będziemy ją rozkręcać i pewnie tam wyląduje coś takiego. Zobaczymy.
I ostatni nasz zakup, dwa luzaczki.
Luzaczki.
Jeden Lotus Esprit. On kosztował bodajże 5 zł.
Przemas sobie trochę kopał tam w tych luzakach. Wykopaliśmy w ogóle jeszcze Fiata 500 białą, oryginalnie, ale to był, specjalnie szukaliśmy tego, bo to był prezent dla naszych przyjaciół, bo oni mają taką białą 500 w prawdziwym życiu, więc planowaliśmy kiedyś jakiegoś customa zrobić w lecie, może pomalować na biało jedną z 500, które mamy w mainach, ale udało się znaleźć w oryginale taką białą.
Tak. Którzy mają taką 500 białą.
Trochę była poobijana, ale oryginał to oryginał, więc ona zostaje, ona już została im przekazana. Pozdrawiamy Adriana, Martę i Tosię, bo to było dla nich. A dla nas Esprit i Urus.
I Urus. Jest Urus w premce. Taki możecie kojarzyć.
Pomarańczowy taki, pomarańczowy on jest chyba.
Pomarańczowy. I szczerze, on był dla mnie taki kanciaty.
Mhm. A on jest trochę taki dziwny, no lekko jakoś...
Dziwny. A ten za to jest ładny. Ten w mainie tutaj.
O, no może ten kolor robi robotę, trudno powiedzieć.
No.
No ten w ręce, ten pomarańczowy jest jakiś taki koślawy trochę. No on, coś tam w nim nam nie siedzi dokładnie.
Tak.
Esprit ok, Esprit jest ładny. Esprit jest ładne.
Tak.
Coś jak Bonda, tylko żółty.
Jest przecież premka Bonda.
Jest tak. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie bardzo dziękujemy za wszelkiego rodzaju wsparcie, łapeczki, suby i komentarze. Jak zawsze będziemy ciągle to powtarzać. Bardzo dużo to dla nas znaczy, jest dla nas niesamowicie miłe. No i prosimy o więcej, tak? No prosimy o więcej, szczególnie tych subów, bo na 1000 szykujemy dla Was konkursiki.
Konkurs.
Będą mainy do zgarnięcia, a może nawet nie tylko mainy, zobaczymy. To już niedługo, mamy nadzieję, więc prośba o dalsze wsparcie. Żegnamy się, bardzo serdecznie Was pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Cześć, hej, pa. Na razie.
Pa.